Cześć, z tej strony ja, witajcie w World of Warships. Dzisiaj na tapecie będziemy mieli Mahana, czyli siódmy tier niszczyciela amerykańskiego. Przez wielu też jest to okręt uważany za średni, niemniej, czy ja wiem, czy on jest średni? Według mnie dalej to jest bardzo, bardzo fajna jednostka, która już może troszkę popolować na, na pancerniki i może też bez większych problemów niszczyć wszystkie niszczyciele, jakie tylko, jakie tylko spotka. Zobaczmy, zobaczmy. Tutaj mamy sporo, sporo maluczkich, więc sobie popływamy troszkę razem z nimi. Oczywiście jednostka wyśmienita, jeśli chodzi o, o takie parametry jak zwrotność, siła ognia, szybkostrzelność i mamy dodatkowo trzy razy cztery torpedy, co też jest bardzo, bardzo fajną opcją, która może by chociaż być używana po to, żeby wzbudzać niepokój na przykład u niszczycieli przeciwnika, bo zasięg torped oczywiście na początku, tak jak w większości amerykańskich, dosyć średni. Tutaj sześć cztery, jak widzicie, no nie, nie jest to daleko. Niemniej zobaczcie, postrzelamy tutaj sobie, żeby gościu musiał manewrować, a w tym czasie możemy sobie w niego na przykład postrzelać albo zrobić obrót na drugą burtę i strzelić jeszcze raz, jak już on wykona tutaj manewry. Dlatego no dwanaście torped, zobaczmy, czy gościa coś trafi. dwanaście torped wystrzelonych to już jest dosyć, dosyć dobry potencjał terroru i strachu, który trzeba, trzeba wykorzystywać. Tak jak mówię, te torpedy dosyć, dosyć prosto uniknąć, no z tego względu, że one nie są najszybsze, ale nie są też wcale jakieś najwolniejsze, co to to nie, raczej średnia prędkość. Trzy cytadele, wow, e, ładnie weszło. No tutaj możemy sobie z Omahą, z Omahą powalczyć. E, ona, jak widzicie, już jest bardziej <laughs> zainteresowana ucieczką. E, a spójrzcie, torpedy zaraz nam się naładują i to jest kolejna duża, duża zaleta tego niszczyciela, że przeładowanie tych torped jest bardzo krótkie. No i najkrótsze na tym tierze. Japoński ładuje znacznie dłużej, dlatego możemy tutaj robić takie akty terroru praktycznie co minuta. A jak sobie strzelamy na przykład na raty, no to możemy trzy razy sobie postrzelać, to powiedzmy co dwadzieścia sekund może być salwa i to już jest naprawdę lekko niepokojące u przeciwnika. Oczywiście okrętem tym należy grać stosunkowo blisko jakiś właśnie wysepek, wykorzystywać cały czas tutaj ukształtowanie terenu. Dzięki temu możemy w razie czego się szybko schować, zmienić kierunek i uciec przed zagrożeniem. Tutaj jakiś koleś Nie wiem, czy on tutaj gdzieś stanął, tak to wygląda. Albo, albo ma coś zniszczone, albo po prostu robi jakiś zwrot. O, zobaczmy, spróbujemy go tutaj zaatakować. O nie, on sobie płynie, ale już jest taki mały ogryzek. Wykrywalność tego okrętu tam niecałe osiem kilometrów, czyli, e, czyli dosyć, dosyć przyzwoicie jak na amerykański niszczyciel. O, dobra, tutaj już za blisko, za blisko, trzeba wiać. Oczywiście postraszymy może troszkę i pomanewrujemy tego gościa, można... Nie, za blisko strzeliłem. Trzeba było troszkę dalej, ale może tego gościa możemy pomęczyć. Tutaj ta, te działka wcale nie są złe, jak poprzednie amerykańskie. Można z nimi naprawdę tutaj cuda robić. pięć tysiaków można taki wynik spokojnie uzyskać. Dlatego, o widzicie, dwa tysiaki wchodzą. Strzelajcie, strzelajcie, jeszcze raz strzelajcie z tych działek. Po to są, po to się szybko przeładowują. I cały czas zmieniajcie kurs oczywiście okrętu, bo w przeciwnym razie ktoś was może jedną malutką salwką znieść. A jak widzieliście, tamten gościu został zatopiony. Okidoki. Teraz spróbujemy tutaj na tego niszczyciela. Te niszczycieli są, są cztery niszczyciele, więc jest, jest to bić. No, ale ten okręt dzięki temu, że szybko strzela, czyli ma taki spamujący ostrzał, może mieć dużą liczbę zatopień. Tutaj miałem już na nim cztery kilka razy, więc naprawdę nie jest, nie jest to problem. No oczywiście obrażenia nie będą takie jak u pancernika, że tam czasem na jedną salwę wchodzi trzydzieści tysiaków, dwa razy nam się salwa uda, już mamy sześćdziesiąt, trzy razy dziewięćdziesiąt i tak dalej. No tutaj jak nam się salwa uda, to, są, to jest pięć tysiaków, dlatego obrażenia z samych działek to tutaj są raczej takie symboliczne, ale właśnie do dobijania, o zobaczcie, takich o niszczycieli jak znalazł. I no, jak, jak nie patrzeć, pomoc dla drużyny to jest spora, a że eliminujemy okręty i później one już nie będą tutaj ani strzelać, ani nikogo denerwować. No oczywiście jeśli, jeśli podpłyniemy dosyć blisko, ale to może w następnej bitwie coś takiego będę kombinował, to zapolujemy sobie nim na pancerniki. Jest to już bardzo trudne, bo no jednak pancernik ma jeden kilometr, jeden kilometr ostrzału takiego w którym my nie możemy go jeszcze zaatakować i to jest no, duży, duży ból. Można oczywiście zaatakować wyłaniając się z wyspy, no ale to ktoś w okręcie takim jak pancernik musi na przykład płynąć właśnie tak jak ten niszczyciel, czyli takim kursem koło wyspy niebezpiecznym, a i tak jak się wyłonimy, to najprawdopodobniej dostaniemy pełną salwę. O, gościu złapał torpedę, to, to, to go załatwiło. No to, no to nas ta salwa pancernika zgniecie i będzie, i będzie pozamiatane. Tu się chłopaki wymienili. Gdzieś był jeszcze jeden jakiś ogryzek. No tam już, tam już coś konkretnego. Nie ma co płynąć za bardzo. Jeszcze tutaj poszukamy kogoś. Ktoś tutaj, kurczę, był w tym, w tym dymie. E, dlatego no, tym okrętem bardziej grałbym właśnie, e, jeśli chcecie go tak maksymalnie efektywnie wykorzystywać. Jednak zająłbym się niszczeniem e, właśnie innych niszczycieli, ewentualnie krążowników, ale to też jest dosyć, dosyć ryzykowne. Kurczę, ale spudłowałem. Dobra, teraz już powinno wejść. Też nie. O kurczę, jeszcze mi tu torpedę maźnął. No, a to było kiepskie, kiepskie w moim wykonaniu. Złapanie tej torpedy. Troszkę się, kurczę, zagadałem. Dobra, gościu w każdym razie zszedł. No i teraz tutaj nie bardzo, nie bardzo <laughs> mamy co szukać. Goście jak nas ponamierzają, to po prostu będzie pozamiatane. A co do samych losowań tego okrętu, też są losowania, w których gramy na dziesiątki. Już, już na Mahanie to się zdarza. I są losowania, w których właśnie gramy na, na czwórki, więc to pełny, pełny rozrzut. Najczęściej jednak będziemy grali na, na siódemki i, i ósemki, co jest dla nas jak najbardziej korzystne. Tutaj na przykład granie na czwórki wcale nie jest takie, takie no, łatwe. No, z tego może tylko względu jest łatwe, że gościu w czwórce może być bardzo niedoświadczony. Spróbujemy tutaj zaatakować. Ale ten okręt skręca. Więc gdzieś tutaj może coś wejdzie. I spadamy stąd. Chyba bardziej, bardziej w lewo jeszcze trzeba było strzelić, no ale trudno. A najgorzej jest przewidzieć, jak <clears throat> ktoś robi zwrot. Cóż on wtedy, kurczę, gdzie on będzie, w jakim miejscu się zatrzyma. No, nie trafią te torpedy. Tak jak mówię, bardziej w lewo trzeba było je posłać. A może ta jedna jeszcze wejdzie. Wejdzie? Aj, kurczę. No, ale szkoda. No, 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 niestety. To była chyba najlepsza okazja teraz do, do uderzenia w pancernik i już się może nie powtórzyć. Dobra, widzę, że kapa nam tam chcą zabrać, więc w tamtą stronę się trzeba będzie tutaj udać. <clears throat> Dobra, lecimy. No a tak jak mówię, w drugiej, w drugiej bitwie spróbujemy, spróbujemy zapolować na, na, na pancerniki, ale to się może, może kiepsko skończyć. Jednak japońskie niszczyciele są o wiele lepiej e, przygotowane do ataku na, na pancerniki. No przede wszystkim mm, pomijam fakt, że mają o, o, na, tych, na tym tierze cztery kilometry dalszy zasięg, ale jeszcze te torpedy są całkiem, całkiem niezłe. Na przykład no, siódemka japońska może strzelić trzy razy z jednej burty, co prawda po trzy torpedy, ale mimo wszystko to, to daje nam dużo, dużo możliwości właśnie. No, czym więcej, czym więcej możemy walnąć salw, tym, tym szerzej możemy te torpedy wystrzelić i przeciwnik, no, chcąc nie chcąc, będzie miał znacznie, znacznie trudniej z wymanewrowaniem wszystkich torped. No i liczy się jeszcze oczywiście też wygar z tych torped. To też tutaj nie ma jakiejś mega turbo rewelacji. Popatrzcie też na, na ogólnie na niszczycielach, czy Wam się opłaca, opłaca Wam się ulepszać torpedy. Bo nie zawsze się opłaca. Oj, sorki. Ktoś mi tutaj kurczę. Okej. Okay. Ktoś się chce dodzwonić. O, rany Boga. Dobra. Został jeszcze jeden koleś. Też w gremiaszczym. Zobaczymy, czy się, czy się kurczę uda go rozwalić. Ten koleś już wydaje się nie manewruje. Ciutkę coś tam chyba manewruje, ale niewiele. Nie, skręca, skręca. Niedobrze, możemy się kurczę na taką odległość tutaj długo bawić z gościem. O, teraz ładnie dostał. Od razu skręcił. Ale... No i zobaczcie, kurczę, jak, jak szybko naparza ten okręt. To jest naprawdę masakra, masakra spamująca. I no trzeba się, kurczę, trzeba się bać tego okrętu. Jeśli jesteśmy innym niszczycielem, no raczej, raczej nie nawiązywałbym walki na Japończyku, chyba że widzimy, że gościu jest słaby, źle celuje, to e, Fubuki już ma sześć działek i całkiem, całkiem porządny wygar może z nich uzyskać. No może takiego Mahana przy odrobinie szczęścia wziąć na dwie salwy. Dlatego, oż kurczę.
E, dlatego no, na Fubukim owszem. Ale i tak to są, to są no, mniejsze szanse po prostu. Za szybko ten okręt strzela. Dwie salwy na, nasze, na naszą jedną to jest już duża przewaga. No jak widzicie, nie wiem czemu ten gremiarz się na przykład nie strzela. Gościu tylko ucieka, mógłby też ostrzeliwywać mnie, żebym i ja musiał manewrować i przy odrobinie szczęścia mógł mnie trafić i, i rozwalić. Ale nie strzela. No nie będę z tego powodu narzekać. A zobaczmy, zostało kurczę pięć minut. Zostało pięć minut, nikt nie kapuje. Nie za ciekawie. Gościu jeszcze kurczę zasłonę walnął, więc... O, ale jeszcze go nie dobiło. Więc jak znam życie, to już trochę czasu minęło, zaraz jakieś torpedy pójdą z tej zasłony, więc tak się nastawmy troszkę bardziej frontem ku nim. No ale tutaj piszą, rany Julka. O właśnie, i idą torpedki, kurczę, ta jest, ta jest ładna. No i dobra, zobaczymy gdzie ten koleś. Strasznie, strasznie, kurczę, długo się tutaj z nim bawię. No Mahan jest na tyle, na tyle szybki, że mm, tylko chyba Japończycy mu uciekną. Piątka oczywiście mu ucieknie japońska, bo Minekaze jest jednym z najszybszych okrętów w grze. Ale reszta to już ma różnie z tą prędkością, chociaż zazwyczaj Japończycy są szybsi od amerykańskich okrętów. Przynajmniej na tych tierach. O, jest gościu. Dlatego no jeszcze to przeżył. Teraz już chyba nie przeżyję. No wreszcie. Jeszcze walnął. Jasny gwint.
We've sunk an enemy destroyer.
A, ale właśnie za blisko. Czy ja też często walę za blisko torpedy? Okej, udało się. Dobra, długo już ta bitwa trwa, więc e, spauzuję i zobaczymy, jak ona się skończy, bo tutaj już będę płynął kawałek do przeciwnika. Więc do zobaczenia za chwilę. No niestety skończyła się, kurczę, remisem. I tak to wygląda. E, zaraz już przechodzę do następnej bitewki. Tym razem zapolujemy sobie na pancerniczki i spróbujemy e, z nimi powalczyć. Ok, i jesteśmy drugi raz na tej samej mapie, tym razem z drugiej strony. Tutaj jak wypłynamy, wypływamy na dzień dobry, to często, gęsto możemy się nadziać. No, zobaczmy. Tutaj jakiś pan, postrzelamy czym mamy i wiejemy stąd. No, czasem jest szansa, że tutaj płynie jakiś pancernik. Co prawda dosyć rzadko, ale bywa. Raczej większość pancerników płynie gdzieś tam na jeden, dwa, trzy F linię.
No, zaraz zobaczymy. Ktoś tam dostał. Widzicie, taki atak jest dosyć zaskakujący dla większości przeciwników, że ktoś od razu na wielu mapach ostro przecina i atakuje. No, zaskoczenie to jest zawsze dobry, dobry czynnik dla nas. Chyba że to nas zaskakują, wtedy gorzej. Dobra. Zobaczmy, co my tu jeszcze, czy ktoś tutaj przypłynie, czy nie, może jakiś niszczyciel. No, tutaj oczywiście walczą niszczyciele, krążowniki i, i z nimi będziemy tutaj mieli przeprawy. Tamten gościu dostał z torped, to można go już dobić. O ile się pojawi. Coś tam dostało. Znaczy jakiś twardziel, że płynie dalej. No, no, on nas widzi, my go nie. Nie, też nas nie widzi za bardzo. Zmienimy mu w ogóle, jak ma działa ustawione na tą stronę, to zmienimy sobie, o właśnie tutaj burtę. Dostał. Dobra, już go, miejmy nadzieję, że nam tutaj jakiegoś surprise'a nie zrobi wielkiego. No, gdzież on, kurczę, jest? Tyle mu wlepiliśmy, dobrze by go było dobić. O, kurczę. Zatonął? Zatonął. Ktoś go nam, kurczę, ukradł. O, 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 jest jeszcze jakiś niszczyciel. Ale jasny gwint, kiepsko to wygląda. Jeśli chodzi o życie nasze. Na ogryzku normalnie jesteśmy, trzeba spadać. No nieciekawie, nieciekawie na tym wyszliśmy, no ale czasem i tak bywa. Ryzyk fizyk. Widzicie, pięć tysiaków prawie weszło. O, i dostał gościu dobity. Okej. No tak jak mówię, amerykańskie niszczyciele są bardzo, bardzo a, trudne dla Japończyków do walki. Muszą się one namęczyć. O cóż. Japońskie niszczyciele bardziej powinny polować właśnie na cięższe okręty z większym tonażem i wtedy, wtedy mają lepsze rezultaty. Chociaż już później te wyższe tiery to już troszkę, troszkę się to u Japończyków poprawia. No i Amerykanów zresztą też. Dziewiątka Fletcher powinien być i dziesiątka to już, to już są potwory. To podejrzewam, że będzie bitwy na nich to będą naprawdę rewelacją samą w sobie. O, dobra. Zobaczmy, zobaczmy, czy ktoś tu jeszcze wypłynie, czy nie. Mieliśmy, kurczę, szukać pancerników, a żadnych pancerników nie ma, za to znajduję o takich gości. No ale co począć, postrzelamy i do nich.
Stoją sobie goście, kurczę, nic nie robią. Jakieś cudawianki. No teraz, kurczę, też na pancernik, zobaczcie, no kiepsko, tysiąc, <laughs> tysiąc hit pointsów mi zostało, to jedno działko gdzieś strzeli, trafi i jest, jest po mnie, jest pozamiatane. No ale co zrobić? Zobaczymy tutaj. Tego gościa będziemy sobie podświetlać dla, dla, dla naszych. Zawsze sobie pozbędziemy się jednego kolesia. Te torpedy nie mają jak wejść. No ciekawe, czy to jest gościu A F K? Chyba tak. Aż dziw, że nie wiem czemu, czemu on tu został. Może wyszedł z gry, że go za wysoko rzuciło. O, tak, tak też może być taka opcja. Co niektórzy się od razu poddają, nie wiem czemu. Ja jak mnie rzuci na dziesiątki, to zawsze staram się kogoś rozwalić. Czasem się uda. I wtedy jest naprawdę miłe uczucie, jak takiego Yamato albo dziesiątkę amerykańską, krążowniczek Des Moines poś-, pośle się do, do głębin morskich. To jest to. Dobra, tutaj to tylko taka zabawa, wiadomo, no, strzelanie do kogoś, kto nic nie robi, to, to żadna sztuka. No ale co zrobić? Postrzelamy. Dobra, gdzie jest jakiś pancernik, kurczę, tam też jakaś omaha, no strasznie, strasznie nisko mnie porzucało. Przydałby się, mówię, jakiś, jakieś fuzo, coś takiego, Nagato. Wiecie, fuzo dla nas jest gorsze, lepsze jest Nagato, bo jest wolniejsze i gorzej skręca. Czym wolniejszy pancernik, tym, tym dla niszczyciela to jest przyjemniejsza sprawa. Dlatego, no tak jak mówię, czym wyżej nas rzuca, tym lepiej. Taki, e, taka dziesiąteczka pancerniki to podejrzewam, e, we wszystkich nacjach nie będą jakieś mega zwrotne, chociaż może. Może w jakiejś się trafią. O, tam mamy, kurczę, premkę, szóstkę. Jeszcze nas, kurczę, ktoś podpalił, ale mamy życia dużo. Masakra. Dobra. Spadamy stąd, bo kurczę, z polowania na pancerniki niewiele, niewiele na razie wychodzi. Tam jest chyba jedyny, jaki, jaki tutaj jest w okolicy, albo jaki nawet w ogóle został. Nie no, zostało chyba więcej. Dobra, póki co sobie postrzelamy tutaj. No i słabo nam polosowało.
Goście są, kurczę, jacyś tacy same ogryzki zostały. Ktoś ich tutaj ładnie pomaltretował. No jak widzicie, Mahanek, no tutaj od, od piątego, nawet nie, nawet od czwartego tieru gra się Amerykanami dosyć podobnie. Nie ma większych różnic. O kurczę, ta Omaha tam, kurczę, miesza, trzeba go ostrzelać, bo nam przejmie bazę. Może w międzyczasie jakiś gdzieś pancernik gdzieś tutaj nawróci, bo najlepiej na nie polować właśnie tutaj w okolicach tych, tych wysp. To jest taka zatoczka niszczycieli, miła i przyjemna. No zobaczmy, zobaczmy, tam już ktoś do tego gościa płynie i już zaczął go ostrzeliwywać. Tutaj nasz krążownik, jakiś krążownik. U nas nie ma zasięgu. No oczywiście kolejna, kolejna przewaga Mahana prze, przed, przed japońskimi niszczycielami to zasięg. Mamy średnio dwa kilometry lepszy zasięg. Tamten Nagato jest za daleko, kurczę, ale może, może zaraz zawrócimy. Zrobimy zwrot i spróbujemy. Może ten, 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 ten Brytyjczyk tutaj zawróci, ten pancernik. A zatopienie go byłoby większym osiągnięciem, z tego względu, że jest on bardzo, bardzo zwrotny. No najzwrotniejszy z pancerników, jakie na razie są. Dlatego zaatakowanie takiego gościa i zatopienie to jest coś. Oczywiście tutaj jak wystrzeliwujemy osiem torped, to mamy dużą szansę na zatopienie. No bo to jest blisko, blisko sto tysięcy obrażeń możemy zadać. Czyli naprawdę sporo. No i plus tego możemy jeszcze zrobić zwrot przez burtę. Jest, jest Brytyjczyk, płynie tutaj, więc jedziemy na niego. E, więc dwanaście torped to już w ogóle jest masakra, jeśli chodzi o obrażenia. No zatopimy wszystko z takiej ilości. Mm, ci goście nie bardzo, nie bardzo. Tutaj będą mieli ogień. Mm, jeden drugiemu będzie mógł pomagać. Lepiej, lepiej zaatakować tego pana. E, no zobaczymy, czy się uda. <laughs> Tak jak mówię, jesteśmy na strzał. Jesteśmy na strzał, czterysta życia, to tak, tak sobie. Ale co zrobić? No takie, takie akcje samobójcze też się fajnie wykonuje. Ryzyk, fizyk. Albo się uda, albo nie. Albo będzie śmierć, to znaczy nie śmierć, tylko zemsta za grobu. Dobra, zobaczmy, gościu już zaraz będzie w zasięgu. Jest już w zasięgu. Najpierw z jednej burty.
Dobra. Dobra. I teraz z drugiej burty. Zobaczymy, on jest zajęty tam kimś innym, żeby nas tylko kurczę nie wyświeciło. Jak nas wyświeci, to koniec. Tak. I koniec nastał. No dobra, zobaczymy, czy chociaż te torpedy coś tutaj zrobią. Lecą dobrym kursem, to jest, to jest jedyna... O, gościu kurczę nie chce nawet skręcać? No po co mu skręcać? Słusznie. Słusznie, zobaczcie, ale wejdzie. Ulala, wszystko. Wszystko?
Enemy battleship destroyed.
Nie, te dwie przeszły. No, więc no, <laughs> była śmierć. E, śmierć za grobu. Dobra, to ja tylko tutaj poczekam, aż to się skończy, bo to może trwać bardzo długo, więc pokażę Wam tylko wynik końcowy. I mamy zwycięstwo. Całe szczęście, bo chłopaki się tutaj jeszcze osiem minut, kurczę, tłukli, więc naprawdę, naprawdę grubo. O, a wygląda bitewka tak. No, opłaciło się zaatakować ten pancernik, wpadło dużo obrażeń, przez co dostaliśmy dużo punktów. Tak więc bitwa całkiem udana. No i tak wygląda Mahan, moi drodzy. Wielkie dzięki za oglądanie. Cześć!